Cześć, witam Cię na kanale Twój Biznes od Podstaw. Twój Biznes od Podstaw to miejsce, gdzie pomagamy małym firmom przygotować się do skalowania. Oznacza to w praktyce, że będziesz mógł zarabiać coraz i coraz więcej. Prawda jest taka, że bardzo dużo małych firm dzisiaj ma trudności w tym, żeby osiągać coraz większe wyniki finansowe, a my jesteśmy po to, żeby Wam pokazać, jak to można zrobić skutecznie. Dzisiaj temat związany z tym, czy dobrze dla klienta to zawsze oznacza dobrze dla mnie. Chcę się dzisiaj z Wami podzielić historią związaną z naszą rodzimą marką Zostaniamus. Jakiś czas temu postanowiliśmy zrobić porządki w bazie mailingowej, dlatego że jest tam już zaagregowanych ponad 20 tysięcy adresów mailowych. Okazało się, że w tej grupie mailowej mamy osoby zainteresowane różnymi tematami. No i w momencie, kiedy wypuszczamy mailing na temat pierwszy, to nie interesuje to grup pozostałych i odwrotnie. W związku z tym ludzie zaczęli się wypisywać, pisać do nas, że nie zawsze te maile są dla nich interesujące. Kiedy zaczęliśmy zastanawiać się, jakie my tam mamy grupy, to okazało się, że mamy takie cztery podstawowe grupy, duże grupy osób zainteresowanych różnymi tematami. Są to osoby zainteresowane działalnością gospodarczą, spółką z o.o., działalnością nierejestrowaną i mamy całkiem pokaźną grupę biur rachunkowych, prawnych, podatkowych, czy takich osób, które są, można by nazwać ich naszą konkurencją, ale działają w tej samej branży. O, może to jest lepsze stwierdzenie. No i generalnie w momencie, kiedy rozmawialiśmy z zespołem o podziale tych grup, tak żeby, wiecie, podzielić te osoby na poszczególne grupy i pisać do nich dedykowane mailingi, mój zespół cały czas naciskał, aby stworzyć grupę biura rachunkowa. Mi ten pomysł jako coś od samego początku nie leżał. Mówię, no dobra, ale dlaczego? My nie mamy produktów dla biur rachunkowych, nie komunikujemy do nich, nie jest to nasz awatar klienta, nie jest to nasz idealny klient, nie mamy dla nich oferty. I teraz pytanie, dlaczego ja mam tworzyć dla tej grupy osobny mailing? Z mojej perspektywy ten mailing to jest kwestia przygotowania go, wysłania, utrzymywania całej infrastruktury, obsługi tego mailingu. No i teraz dlaczego ta grupa ma być oddzielna, kiedy my też nie planujemy mieć dedykowanych ofert dla biur rachunkowych? Ja nie planuję w tym kierunku się rozwijać. No i teraz można to postrzegać na dwa sposoby. Można to postrzegać jako szansę na przyszłość i pomyśleć sobie, ok, to jak kiedyś będę mieć pomysł na usługę dla biura rachunkowego, to mam już oddzieloną grupę. Okej, no dobra. Tylko pytanie, czy mamy takie plany, czy to jest nasza grupa, czy chcemy się z tymi osobami komunikować. Z drugiej strony można to postrzegać jako zjadacz czasu i rozpraszacz. No i teraz w momencie, kiedy macie takie dylematy, czy coś robić, czy czegoś nie robić, tak jak ja w tym przypadku, to warto sobie odpowiedzieć na pytanie, czego ja oczekuję w przyszłości, czy to jest mój kierunek rozwoju. No w tym konkretnym przykładzie, jeżeli chodzi o te biura rachunkowe, ja ostatecznie uznałam, że nie planuję tworzyć ofert dedykowanych pod biura rachunkowe. Mam tutaj bardzo dużą konkurencję w postaci profesjonalnych wielkich portali i myślę, że one dostarczają zdecydowanie wyższej wartości niż ja jestem w stanie wygenerować. W związku z tym uznaliśmy ostatecznie, że biura rachunkowe to jest grupa, do której nie będziemy tworzyć osobnej grupy mailingowej, tylko zapytamy się ich, do jakiej grupy z tych pozostałych trzech chcą należeć, czy mają możliwość należeć do wszystkich trzech. Oznacza to oczywiście, że będą otrzymywać zamiast jednego trzy maile, natomiast jest to ich świadoma decyzja. Więc za każdym razem, kiedy zastanawiasz się, kto jest Twoim klientem, w jaki sposób chcesz działać, to zastanów się, czy praca poświęcona jakiejś konkretnej grupie klientów jest tą pracą, którą Ty naprawdę chcesz zrealizować, bo może okazać się, że wcale nie, tak jak w moim przypadku i tych biur rachunkowych.